Sprawdźmy to! No w końcu ta 30 też do czegoś się przyda, co niektórzy pisali, żeby nie sprzedawać MTZ-a, ale tak jak ja już wam wspominałem wcześniej, no to co pójdzie na sprzedaż, to robimy ankietę na live'ie. MTZ raczej nie będzie używany przeze mnie, bo mi się już ten ciągnik za bardzo nie podoba. No a Zetor dostał tura, także jest użytecznym ciągnikiem na gospie. Bo to jest talerzówka, bardziej bym powiedział chyba okolice 70 koni mechanicznych. My to właśnie pod MTZ-a kupowaliśmy. O Boże, spore. Ty! Ale jeżeli podnosi, to i najprawdopodobniej będzie sobie dawało radę z tym. I łogień na tłoki. Czyli ja tam będę mógł raz sobie przejechać, żeby zrobić jakiś tam mniej więcej zarys tej działeczki. Czy nie bardzo? Tutaj akurat nic zbudowane nie będzie, także widzowie to też bez różnicy. Czekajcie, tutaj jest pole mniej więcej o tak o, to sobie tak zrobimy. No i robi się tak jak chciałem, tylko pytanie, żeby to równo pojechać teraz, bo tutaj wiecie, no jak... No chyba ten jednak zakres mocy jest za mały, widzowie. Fajnie, fajna sprawa. Dobra, ja sobie to przeczepię. Tyra to co innego, patrz ta ludziska i dowierzaj ta, co się dzieje? O, co się dzieje? Dobre pytanie, co się dzieje, mordo? O. Tak to można się bawić, tak to można jeździć. Nie wiem, dlaczego w jednym miejscu mi teksturę pokazuje taką, a dlaczego w innym miejscu mi pokazuje teksturkę taką. Ja chcę zrobić tutaj idealny kształt tego pola. No i ja już widzę, widzowie, że będzie problem, bo mam normalnie tworzenie pól, a z tego co widzę te krzaki chyba nie za bardzo chcą się likwidować. Nie wiem, czy też to równo to zrobiłem, ale jakiś zarys tam przynajmniej będę miał delikatny. Dobra, z tamtej strony też sobie zrobimy. W jednym miejscu się tworzy ogólnie tekstura, jak widzicie, takiego jakby to jechać po ściernisku jakimś czy coś takiego. A w drugim się tworzy jakby ta talerzówka robiła normalnie jak agregat robotę. Także też jest to troszeczkę zastanawiające. Dlaczego akurat w ten sposób, a nie inny.